Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Call of Juarez Więzy Krwi.
We found it. We gotta go around the pass and find a place to cross the river.
Właśnie wróciliśmy do Juareza, aby powiedzieć mu, w jaki sposób trafimy do wioski Apaczów, gdzie
I guess we don't need your half-breed anymore.
Mount up and keep your eyes open.
wymienimy broń na legendarny medalion. To chyba mój konik. Mhm.
Stay close to the wagons.
I chyba teraz czeka nas e, moment, w którym będziemy musieli właśnie eskortować wozy. Czyli będziemy zbrojną, zbrojną ochroną.
They say you can't see a redskin until he cuts your throat.
Pojedziemy trochę do przodu, żeby mieć oczy szeroko otwarte i wypatrywać zagrożeń.
No, no, no. They don't cut throats. They scout. Cut. They scout. Full of arrows. They crack skulls open with hatchets. What are you trying to do?
Jestem prawie pewny, że zostaniemy zaraz zaatakowani.
Scare me? Not trying, Pancho.
Ale to w sumie bardzo częste...
Succeed.
Było bardzo częste w tamtych czasach.
Where are you going in such a hurry again, gringo?
O kurde.
You want an arrow in the back, amigo?
Gorzej, że ten koń nie ma czegoś takiego jak...
Indians!
E...
There in the bushes!
Where?
No, tak jak mówiłem.
I can't see any. Stop the wagons! What did you see? In the woods! I saw one! Amigos, can you go see what Pancho was so afraid of?
Aha, okej.
Hurry up.
Mam wsiadać na konia?
What you waiting for? Move.
Nie ma sprawy.
Indians, right.
Ale głupota. Ale w sumie nie, fajne. Jakbyśmy znowu musieli strzelać, to by było takie monotonne. A tak to po prostu sprawdziliśmy.
Your men can't tell the difference between a man and a bird.
Sprawdziliśmy i jest naprawdę okej.
I'm telling you, they're here. I can smell him.
And I can smell someone pissing their pants.
O kurde, to muszą nieźle walić. A, dokładnie.
Amigo, calm down. It's better to be careful. Vámonos, let's go!
O, nawet totem jest. Robiłem, robiłem kiedyś grę, w której były, były totemy.
That gringo is getting on my nerves.
Ej, nie wierzę, ta gra już ma parę lat, ale mimo tego, że jej grafika nie dorównuje obecnej, to gram w nią z taką przyjemnością, że aż mnie samego to dziwi.
Pero calma. Have a talk with him. Take it easy.
Więc jednak grafika nie jest wszystkim, jeżeli gameplay jest naprawdę okej.
Did you see? There!
Kill him, Pancho!
Kill the savage! Chingada! You still say there are no Indians here, amigo?
Well, I didn't say there weren't. I said that someone pissed his pants, and I was right.
Come back, you pendejo! The bastard's going to bring back his whole tribe. Mount up! Move! We better find a way over the river!
Okej. Głupota tylko, że eskortują, eskortują powozy ludzie, którzy nie umieją, strze- nie umieją strzelać.
Close to the wagons. Get your ass back here.
Co ty pieprzysz?
Don't do it again.
No sztucznie wygląda, bo muszę jechać i stawać, jechać i stawać.
Move! You're blocking the road!
Ale mnie kusi.
That doesn't look too safe.
I tu będzie pułapka. Znaczy, za, znaczy zasadzka.
Not so quick.
What the hell was that?
Puta madre, what now? Hijo de... Mierda! It's stuck! We must push...
Chyba żartujesz.
Move your ass! Oye, amigos! Maybe one of you can get up and help.
Get a move on.
Ale fajne łapki. Wiedziałem, że dostanie w plecy. Byłem pewny.
Idiot! Find some cover!
They're attacking from the rocks.
Ale obrywamy. Chwila. Na pewno tu. Dalej tam. Tutaj szybki reload. W sumie osłaniamy całą prawą flankę. Ło! Tu trzeba być ostrożnym. Chociaż mamy do czynienia tylko z łukiem. Bardzo nam pomaga e, auto-aim na prawym pistolecie. Chyba nie robimy aż tak dużo, jak myślałem. Ale nikt poza Pancho nie zginął. A ja byłem pewny, że jego ciała już nie będzie. Co jeszcze?
Let's get the rest of them.
Wyjdź, wejdź na występ i zabij snajperów. Chętnie, tylko... Nie wiem jaką drogą. Na pewno nie tędy. Gdzie ty jesteś? Aha, okej. Teraz to mi jakoś pomóż, co?
Take them out. I'm covering.
Oksy.
Behind those rocks.
Okej, chyba wiem, co zaraz będę musiał zrobić. Raz, dwa, trzy. Dziękuję bardzo. Tak ma być.
Looks clear.
Oj, chyba śmierć? Nie. Uff.
Where's the second wagon?
I don't know. It raced across the river. Maybe your brother panicked.
And maybe they were carried away by the horses. We gotta follow them.
You go on alone while we push the wagon out.
Move!
Dajcie spokój.
What you waiting for? Move.
A nasze koniki? Przecież nie mam konika. No ej. Aha, jest. Przecież nie pamiętam, żebym tam z niego zsiadał. Mogę się założyć, że nasz brat zginie w tym odcinku.
We better split up.
Chociaż nie, w sumie nie, on nie zginął aż do samego końca.
Same here. I'll follow the girl. We'll meet at the wagon.
Now, don't you let me down, Thomas.
Go left! Go, go, go!
William? William!
Wow! Dobra. Coś się udało zabić, aczkolwiek chyba powinniśmy zsiąść z konia najpierw. Były takie gry, gdzie właśnie jakby jazda konna dawała bonusy, na przykład do... W sumie... O! Shit.
Oh, thank God.
I ran away.
Wiecie, chciałem zlecieć strasznie.
Left her.
Uh, Thomas will find her. We'll meet up at the wagon. Just follow me and do what I say. Quick! Follow me. Keep close.
Chroń Williama. Zrobię co w mojej mocy, obiecuję. I mam jeszcze mój uroczy tryb koncentracji, który na pewno się zaraz przyda. Albo i nie, bo nie zdążę. Ach.
Damn thieves.
What happened?
Redskins took the wagon. Come on!
And Thomas? We, we were supposed to wait here.
There's no time. We'll find them.
No, okej. Tam już kogoś widziałem. Miałem w sumie, w sensie miałem czerwony celownik. No dobra, tylko że ja tu nie mam za bardzo jak wejść. Na pewno nie tak. A może po prostu trzeba zejść z konia?
Hide!
Kurde, walić to. Aha, czyli że tu trzeba się ws-, czyli tu trzeba wejść na górę. Okej. No, do dzieła. Ej, normalnie są niewid-, aha, są niewidzialni, chciałem powiedzieć. Wow!
William, let's go.
Trochę ich tu było. Mało amunicji. A ile jeszcze? Hmm, czyli mam na trzy przeładowania jeszcze. A to wszystko dlatego, że Indiani... Że Indianie nie używają broni palnej.
Now don't come out!
Dobra, postaram się ich załatwiać jak najmniejszą ilością pocisków teraz. W jakiś sposób je oszczędzać. Trzy strzały w głowę? Serio?
Okay, we can go. Quiet.
Trochę mało się dzieje w tym odcinku, mam takie wrażenie.
Are you?
Maybe.
You don't need to be.
Right now, Juarez needs me and Ray. Whatever happens, you know I'll protect you.
O kurde.
I think she already has a good protector. Now, I warned you, brother. Don't you let me down.
Ray?
What you doing here? You left the wagon?
No, the Comanches took it.
So we can go back to Mendoza.
Yeah, but what for?
For the rifles. The Apaches will trade us the medallion for 'em, remember?
Ah, those rifles. You mean the ones we don't have. All right, let's go.
So, what now? Ale to kawałek drogi stąd. No dobra. Sorry za, za ten odcinek, mam takie wrażenie, że on jest taki dość... Nie wiem, powolny? Mało się w nim ciekawych rzeczy dzieje.
Hide!
Dobra.
Let's go.
Aha, więc tak naprawdę my nie mieliśmy na trzy przeładowania, bo te osiemnaście nabojów to były zapasowe do obu rewolwerów. Czyli mieliśmy w sumie trochę więcej niż jedno przeładowanie.
Ah! You want some more, you savages? Come on!
It's Juarez. Stop shooting! It's us, damn it!
Marisa!
Dzięki, ziomek, bardzo miło z twojej strony.
I thought they had killed you, like my men. You two are tough. It's the second time you rescue my Marisa, and I go and take you for Comanche. Where is my wagon?
The Comanches took it. Maybe they'll leave us alone now.
Listen, friend. I'm grateful that you saved my woman, but now we need to save the wagon. one hundred rifles on it.
No tak, są priorytety, ziomek.
Oh, shit.
Kobieta spoko, aczkolwiek wagon musi się znaleźć.
Well, they couldn't have gotten far. Mount up, amigos.
No, a na dzisiaj bardzo wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.
At least they won't bother covering their tracks.
Pa, pa, hej!